Finally, it begins. Risen.
Cześć moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Risen. No i tak, wczoraj dostaliśmy, moi drodzy, zadanie od Asha. Od Asha, żeby rozdać zioło, czy tam bardziej bym nazwał to sprzedać zioło, wszystkim ludziom, którzy chcą. No i ja wczoraj rozdałem bardzo, bardzo wielu ludziom te zioło, jednak ja po nagraniu wczorajszego odcinka troszeczkę sobie jeszcze pograłem bez nagrywania i odkryłem, że zioła nie dałem jednej osobie. Nie wiem, jak dokładnie się ta osoba nazywa, ale to jest chyba Kalib. On gdzieś tutaj przesiaduje. O, zobaczcie, tutaj jest. Zobaczcie, mam jeszcze taką opcję. Hej, palisz zioło? Więc dajmy to.
Do you smoke Bruegel?
Does Abrax have eyebrows? Of course I do.
No i zobaczcie, że automatycznie, moi drodzy, yy, wykonaliśmy misje związane z tym ziołem. Yy, więc teraz musimy się znowu wrócić do Asha. Yy, no i powiemy mu, że wszystkie zioło przez nas zostało rozprowadzone. No i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Tak mi się przynajmniej wydaje, żeby do niego po prostu podejść. Najbardziej jest konkretna rzecz. Dalej zobaczymy, co się będzie działo, moi drodzy. Dobrze, on tutaj sobie już, widzę, wędruje. Podejdźmy do niego.
You not got better things? You going to stand here all day?
Hmm, proszę, zobaczcie, że nie mamy takiej opcji yy, z nim do rozmowy, a, przyna- a zobaczcie, że tą misję już wykonaliśmy. Więc musimy z tym podejść do jakiejś innej osoby, coś mi się wydaje. Yy, najbardziej konkretnymi dwoma osobami yy, wydają mi się właśnie tutaj ten gościu naprzeciwko. Chodźmy do niego, podejdźmy. Vitus. Nie, Vitus też nic nie ma. Hmm, no to podejdźmy w takim razie tutaj do tego gościa, do Kaspara.
I've sold all the Bruegel weed.
And now what?
Now I wait for the killer to come and see who's been stealing his customers.
You do remember Hemlar ended up dead? Well, it's your neck. You really want to draw him? Be somewhere out of sight. You know, in out-of-the-way places.
Any suggestions?
I don't know. Maybe the washroom?
Umywalni? Gdzie jest umywalnia?
Moi drodzy, czy kojarzycie gdzieś tutaj umywalnię? Hmm, ciekawe to jest. Umywalnia, ja se kojarzę to, ja se kojarzę umywalnię z jakąś taką bardziej wanną, żeby się do niej tam położyć. Na przykład. No i wtedy będziemy oczekiwać na naszego zabójcę. No dobrze, ale Kaspar nam powiedział, że to jest w mało uczęszczanym miejscu, więc... Więc coś mi tutaj kojarzy się. Tu mamy drzwi.
I'll have to pick this or find the key.
Nie, tutaj też nic nie ma. Ale w tych budynkach tutaj nic nie mamy? W tych pomieszczeniach? Nic nie widzę tutaj naprawdę. Umywalnia. Tutaj leży kurz.
What are you doing here?
Może żeby zamieść podłogę, o to chodzi. Też będziemy mieli na pewno jakieś zadanie z tym związane. Tutaj jest coś dziwnego, ale tutaj nie, tutaj też nie. Hmm. No to ciekaw jestem naprawdę, gdzie znajduje się tutaj umywalnia. Poszukajmy jeszcze dalej. Tutaj mamy jeszcze takie pomieszczenia. Tutaj też nic nie ma. Tutaj tak samo. Kurczę, mole. A tu? Nie, też nie ma umywalni.
I hope you know how to behave in someone else's house.
Jakbym się kogoś spytał, gdzie znajduje się umywalnia, byłbym naprawdę, naprawdę bardzo wdzięczny. A za bardzo nie chcę was zanudzać, moi drodzy, moim szukaniem umywalni. Tutaj wątpię, jak mam być szczery, że tutaj znajduje się jakaś umywalnia. Tutaj tak samo w środku wątpię, bo tutaj znajdują się tacy dosyć ważniejsi ludzie i no i to jest dosyć takie miejsce często uczęszczane. Taylor też nie. No ale mi powiedzieli, że umywalnie naprawdę mała informacja to jest dla osoby, która się mało zna na tej grze. Chociaż czekajcie, tutaj mamy jakieś drzwi, proszę bardzo. O, elegancko, mamy balię. Dobrze, połóżmy się do niej. Czekaj na zabójcę, okej. <clears throat> Kto nim jest? A ten ciul! Arik, proszę bardzo. Czekajcie, zapiszę grę, bo czuję, że to się zakończy jakąś wojną. Dobrze, zapiszę grę tylko, okej.
Why did you do it, lad?
Do what, Master Arik?
Couldn't you have come to me first? You really don't understand, do you?
I just did this to find Hemlar's killer. That's you, Master Arik.
You think I don't care about what I did? I never intended it to end this way. You think I don't wake up in a cold sweat every night seeing his face?
Then why did you kill him?
All I wanted was my share. For helping him find clients, for turning a blind eye. I needed that gold to get back to the mainland. I have to find them.
So what's happening on the mainland?
I may never know now. It may be too late. Too late for any of us. The Bruegel was my last hope to get home. Their last hope.
Kurde, mole! Szybki atak dostałem, naprawdę, nawet się nie spodziewałem, kiedy on mnie bije. Ale z tego co pamiętam, Arik był niezłym przeciwnikiem, no i kurczę, będzie nieźle. Coś czuję teraz. Oj, oj, oj. Wiecie co, fajnie by było, jakbyśmy gdzieś stąd wyszli. Bo jak dla mnie tutaj jest troszeczkę za ciasno. Nie wiem, czy nie udać się na jakąś arenę, czy coś w tym rodzaju. Tego kurczę, jeszcze noc panuje, ja się może szybko zmiksturuję.
You seem excited.
I found Hemlar's killer.
Are you certain?
Yes, it was Master Arik. Hemlar owed him for the Brugelweed he'd supplied. He killed Hemlar, and would have killed me given the chance.
What have you done with Arik?
Nothing. He's still alive. What should happen to him now?
We will deal with him. You have done good work.
Ale chwileczkę, chwileczkę, bo mnie jeszcze gonił. Ja przez przypadek tutaj do niego podszedłem. Ale gdzie jest ten Arik?
Thank you.
Cholerka, ja go nie widzę, naprawdę.
That was a wise decision.
Gdzie on jest, no? Ale gafę strzeliłem, szczerze mówiąc, ja chciałem tylko uciec.
Put that thing away.
Czekajcie, może ten miecz schowam.
That's better.
A mi się zdaje, że tą misję wykonaliśmy.
Heard about Arik?
What about him?
He's run off.
Where to?
No one knows.
Well, if he's smart, he won't come back any time soon.
Is it true about Arik? They're saying...
Yes, he killed Hemlar.
Who's going to train us now?
What about you? You can train people.
Me? I'm only a recruit.
But the Order still needs someone. It's important that training continues.
The mages will never allow me to take over.
Maybe I can help there.
Nowy, post-, nowy posterunek do, dla Williama. Chwileczkę jeszcze tutaj ten tylko podejdę gościa. Czyli zobaczcie, że Arik tak naprawdę mm, automatycznie zniknął nam wraz, wraz gdy ja zacząłem rozmawiać z Vitusem. Po prostu Vitus mnie nagle złapał i to było naprawdę przypadkowe. No ale cóż, tak naprawdę mi się zdaje, że nic takiego nie straciliśmy. Misję tą ogólnie mamy wykonaną, więc można powiedzieć, że ta misja pokonania, czy ta misja tej walki z Arikiem, e, można powiedzieć, że nam się, że tak powiem, udała. Jednak ogólnie go nie pobiliśmy. E, jednak e, misja została, moi drodzy, wykonana, więc to jest najważniejsze. E, dajmy to.
Who will train the recruits now?
You have a suggestion?
William. He can handle the staff and he believes in the cause.
He's only a recruit. We can hardly allow a recruit to work as a trainer.
Then promote him. Make him a warrior of the Order.
Hmm. He's earned your trust. Very well. He shall take over responsibility for training. Then we shall see.
Do I receive a reward?
You have shown insight and service, both of which the Convocation rewards. Use your insight. Choose your reward.
Mikstura siły i magii mamy. Siły biorę.
My strength in combat will be the convocations.
So it shall be.
Mikstura siły otrzymano, okej. Podejdźmy jeszcze do Williama.
I've spoken to Vitus. He's agreed you can take over training the recruits.
What, me? Really?
You trained me. Have more faith in yourself.
Right, good. Well, thank you. I definitely owe you one. Right, well, I better get to work.
Dobrze, więc William teraz, moi drodzy, został tutaj yy, tym, tą osobą, która będzie szkoliła ludzi. Yy, ja pójdę się jeszcze raz, dwa przespać, ale nikt mnie tutaj nie wygoni. Dobrze, do rana się prześpimy. Yy, no i postarajmy się jeszcze powykonywać parę tutaj misji pobocznych, yy, żeby ten odcinek nie był zbyt krótki. Ogólnie dostaliśmy, moi drodzy, moi drodzy, próbę od Illumisa. Jednak za bardzo nie wiem, gdzie znajduje, znajdują się pewne jakieś tajemnicze tutaj twierdze. Krypt, coś takiego. Chwileczkę, to nie on.
I'm sure you have things.
Widzicie, z Illuminarem nie mogę porozmawiać. On ogólnie dał nam próbę, abyśmy znaleźli jakiś kryształ ognia.
Dobrze, podejdźmy do Asha.
You not got better things to do?
A, też nie chce z nami rozmawiać. No cóż, więc chciałbym dzisiaj podejść może do tego... E, chwileczkę, Palas, Palas.
Would you two silence, please?
Palas też nie chce rozmawiać.
So, Arik murdered Hemlar. While gold never rusts, it seems it always corrupts. He would have done us all much harm if you hadn't found him. Removing him has proved your worth.
I have some questions.
Questions are food.
Dobrze, nie wiem, co tutaj robić za bardzo. To jest taki dialog niepotrzebny za bardzo. E, no i my dostaliśmy tutaj też próbę od tego pana, ażeby stworzyć, moi drodzy, zwój. E, no i mm, ja bym proponował najpierw przeczytać tutaj te książeczki, chociaż ja już to robiłem wcześniej.
Nothing new.
Żadna nowość, no właśnie. Tutaj też nic nie ma. Stół alchemiczny.
I think I'll have to study al- I think I'll have to study alchemy.
Jestem ciekaw w ogóle, gdzie znajduje się stół runiczny. O, tutaj jest stół runiczny, proszę bardzo. Przemiana światła, magiczne światło, przepraszam. Jedną sztukę, albo dwie. Jedną, dobra, jedną weźmy. Ile to będzie trwało?
Looks good.
Otrzymano magiczne światło w ilości jeden.
I have completed the scroll, Master.
Hmm, I see. Yes. Well, not bad. The scroll has indeed stored the rune's power. You have passed your test. Of course, you should now be able to create your own scrolls. But should you need some pre-prepared scrolls, I may be able to help.
Master, I need scrolls.
Sprawdźmy, co on tutaj ma za zwoje. Stworzenie iluzji. Co to jest to? Słabe le- A to jest słabe leczenie. Dużo tych czarów, jak sami widzicie, nie ma. Jednak e, możemy też kupić gotowce. Jednak na razie one są mi mało potrzebne, więc wyjdźmy na razie. E, jestem ciekaw, gdzie znajdują się ogólnie ruiny, do których e, ogólnie mamy tam dojść e, i odnaleźć w nich e, jakiś kryształ, czerwony kryształ. Mm, może zobaczmy tutaj w moim, w mojej liście zadań. E, przepraszam, chwileczkę, gdzie to jest?
Nie, może sprawdźmy lepiej po zadaniach. Tutaj mamy zadania. O, mało tych jest tutaj, to fajnie. Mamy kryształ ognia. Okej. Mapa zadania. Tutaj, zobaczcie. Północna świątynia, więc podejdźmy tutaj do tego miejsca w takim razie. Widzę, że trzeba ścieżką ładnie pójść i później gdzieś zboczyć. Nie wiem, czy tutaj byłem, ale podejdźmy może jeszcze w tym odcinku. Zobaczymy, co my tam mamy ciekawego. Przespałem się do rana chyba. Nie, chociaż gwiazdy widzę na niebie. Chwileczkę. Nie, nie ma gwiazd. Pomyliło mi się coś. Dobrze, więc w takim razie, moi drodzy, jeszcze dzisiaj wyjdziemy z miasta. No i postaram się zdobyć właśnie ten, tą rzecz. Więc tam podejdziemy teraz. Gdzie to jest wyjście? Tutaj chyba. Chyba dobrze idę, co nie? Pewnie, że dobrze. No, w końcu możemy trochę odetchnąć od tego klasztornego życia. Jednak ciekawi mnie dokładnie, gdzie to się znajduje. Warto może tutaj by było otworzyć. Oj, chwileczkę. Bo coś słyszę. A tutaj coś jest. Ale chyba mnie to przestało gonić. Jeszcze mnie nie zaatakowały, to, nie zaatakowały mnie te potworki. E, dobrze, sprawdźmy, czy... Tak, to tutaj muszę iść w takim razie. Oj, będę walczył z tymi ćmami. Nie lubię za bardzo tego. Chwileczkę. Może grę sobie zapiszę, wiecie. Który to jest odcinek? Bodajże dwudziesty dziewiąty albo ósmy. Dajmy tutaj na nowy save. Dobrze, czy wygram walkę z trzema ćmami? Nie, z dwoma. Nie są ciężkie. Dobra. Jakoś nam wyszło. Warto tutaj może jeszcze troszeczkę powęszyć, moi drodzy. Zabijemy je wszystkie. Tutaj mamy jeszcze żądło szczura. Tam jest jeszcze jeden. Pięknie. No, nic specjalnego w tym, w tym kuferku nie było. Dobrze, rozwalmy jeszcze te, te dwie ćmy. No i podejdźmy do tego grobowca. Nie wiem, gdzie to się znajduje, ale oj, ale tam coś widzę dalej. Jakaś jaskinia tam jest. Już takich dużych, obra- takich dużych obrażeń już nie otrzymuję od tych ciem, więc fajnie. Ale ogólnie ćma grobowa jest dosyć łatwa. O proszę, zioło tutaj rośnie, nieźle. O mój Boże, co tam jest?
To wygląda jak jakaś ważka. Czekajcie, może zapiszę grę przed tym czymś. Mam nadzieję, że to nie będzie ciężkie, kurczę, bo nie mam zamiaru teraz przedłużać odcinka, a żeby z tym czymś wygrać. Świerszcz bojowy jakiś. Łatwe to nie jest. Oj, oj, oj. Dużo życia też mi nie zabiera. Chociaż dobra, zabiera trochę życia. Nie, muszę się spocić, wiecie, zmiksturować. Cholerstwo to jest. Dobrze, że w ogóle mogę się przed tym bronić. Nie, muszę uciec znowu. Kurczę, ale miksturek tutaj stracę na tym czymś. Co to jest, świerszcz modliszka? Nie, świerszcz bojowy. Oj, ładny cios. Nieźle idzie nam teraz. Jeszcze jeden cios. Dobra, pięknie. Łatwe to nie było. Pył ze skrzydeł. No i tak, moi drodzy, tutaj ogólnie został wysłany pewien y, nowicjusz, y, który właśnie nie wrócił z tym, y, z tym czymś. Oj, widzę gnomy. Z tym kryształem ognia. No i musimy najprawdopodobniej znaleźć jego zwłoki, no i wziąć ten kryształ od niego, no i wtedy wrócić. No i wtedy wykonamy zadanie. Autozapis mamy. Nieszczęsne gnomy mamy znowu. Znaczy znowu, po raz pierwszy, ale ich, z nimi nie lubię walczyć. Dobrze, jeden nie żyje. I drugi. No dobra, ładnie. I z tego co słyszałem, tutaj też, moi drodzy, musimy użyć czaru o nazwie telekineza, bo dalej po prostu nie przejdziemy. Tutaj musimy jakąś dźwignię użyć. Zobaczmy, czy taki czar w ogóle mam, kurczę. Powinienem mieć. To jest chyba to. Dobra. No co wy gadacie? Musimy znowu, moi drodzy, chyba walczyć z tym... Chociaż ja mam, mam tutaj autozapis, więc okej. Ale już myślałem, że będę musiał znowu walczyć z tym świerszczem.
No dobrze, ale przynajmniej wiem, że dalej nie wolno się zbliżać, bo nam e, wyskoczą te igły z ziemi i nas to zabije. Dobrze, niech gra mi się tutaj szybko wczyta. Jeszcze raz to zrobimy, jednak nie musimy się tak zbliżać. Tak za bardzo zbliżać do tych tutaj drzwi, żeby mnie to zabiło. No wczytuj się, wczytuj. I teraz tak, moi drodzy, ja może pójdę do tych drugich drzwi. Yy, może tam te kolce mi nie wyskoczą. Gdzie my jesteśmy? Aha, jeszcze walka z gnomami chyba nas czeka. Czy nie? No czeka nas niestety. Dobra, więc walczymy. Kurczę, prawie nie żyję. Dobra. Udało się. Nie wiecie co, ja od razu biorę tego, tą telekinezę. O, zobaczcie, tutaj jest dźwignia jakaś. Dobrze, drzwi nam się otwarły, jednak nie wiem, czy jak przejdę, to nic mnie tutaj nie zabije, więc lepiej wolę zapisać. Tamtej dźwigni nie było w tamtym przejściu, więc musimy tutaj elegancko sobie teraz przejść. Dobra, nic tam nie wyskakuje. Żadne kolce z ziemi. Mamy kolejnego gnoma. O, i widzę zwłoki leżące tutaj obok. Czyli jesteśmy chyba, dotarliśmy do celu. Dobrze, jest Nathan. Zobaczcie, jest kryształ ognia. Świetnie, znaleźliśmy go. Uuu, ładnie, dużo, dużo, dużo złota tutaj nawet mamy. sto czterdzieści cztery, fajne znalezisko. No dobra, moi drodzy, więc w takim razie teraz się wróćmy do miasta. No i zaakceptujmy zadanie. Jeszcze może tutaj troszeczkę połazimy, zapolujemy na coś. Tutaj już chyba nic nie znajdę. Oj, jednak zobaczcie, jest jakiś kuferek. Uuu, co to jest? Srebrny świecznik. Mały rubin. Pięknie. Fajne rzeczy, nawet dużo ich jest tutaj. Po drugiej stronie coś jest? Nie, po drugiej stronie niestety nie mamy nic. No i dobra, tutaj jakieś stwory jeszcze są. Mhm, mamy tutaj sępy. I tam jest jakiś namiot, ale wiecie co, ja znowu może grę zapiszę. Przed tą walką. Dobra. To jest właśnie trochę głupie, że sęp morski znajduje się tutaj w takim dziwnym miejscu.
Najlepiej do ściany wziąć. Dosyć one nieźle się oddalają od nas. Dobra. No ty dziadu. Jeszcze ten cios. Dobra. Mamy tutaj mały obozik. Warto do niego jeszcze zajrzeć zaraz. Gdzie jest ten drugi sęp? Tutaj chyba, nie? Pewnie. Później mięsko upieczemy elegancko. Dobrze. No i co my tutaj mamy? Na samym początku pomyślałem, że tutaj ktoś siedzi, ale widzę, że nikogo tutaj nie ma. Jakiś korzeń leczniczy, okej. A proszę, i kuferek nawet jest.
I hope you teach me to pick locks.
Którego oczywiście otworzyć nie mogę. Tutaj też nic nie ma. No dobra, w takim razie wracamy się, moi drodzy, do miasta, akceptujemy misję, zobaczymy, co dostaniemy za jej wykonanie. Tak mi się ogólnie wydaje, że nic szczególnego yy, dostaniemy, jednak wykonamy ważną misję, to jest ogólnie yy, misja główna. Yy, to jest właśnie misja o nazwie Próba Iluminara chyba. No ale tą misję musimy ogólnie przejść. I z tego co widzę, to jest chyba ostatnia, ostatnie zadanie, które tutaj wykonuję. Więc yy, bardzo możliwe, że niedługo pożegnamy się już z klasztorem, bo nie wiem za bardzo tutaj, co tutaj mamy robić. Jak sami widzieliście, dzisiaj odkryliśmy, kto był zabójcą tego całego naszego Hemlara. Tak ogólnie ile mam tutaj zadań? Zobaczmy, tak z ciekawości. Jeszcze próba mistrza Vitusa, niebezpieczne potwory Briana. I próby mistrzów. No to same próby ogólnie, ale próby mistrzów to jest misja e, główna. Więc ona będzie się powiązywała tutaj z tym, co teraz zrobimy. Iluminar.
Master, I need...
Ale nie, chwileczkę, czemu tak się dzieje? Przecież ten kryształ miałem od kogo to zadanie, bo już nie pamiętam. Chwileczkę, ja tylko sprawdzę. Ignatius, proszę bardzo. Ten jak była ta próba od mistrza Ignatiusa, to chyba ten, co nie? Pewnie.
I have recovered the fire crystal.
I never doubted your skills. Once you are ready, we will begin your study of crystal magic. Soon we will be able to accept you into the Convocation of Mages.
Master Pallas did not offer me a test.
Then he must consider you have progressed sufficiently already. Let us consider that matter over.
Dobrze.
I have completed Master Abrax's test.
Another step along your chosen path.
I delivered the artifacts Master Cyrus required.
A job well done. Those artifacts may reveal secrets important to our future.
Master Illumar has taught me how to create scrolls.
An art which may save your life. I hope you paid close attention.
Co, jeszcze coś zostało? <laughs> Bo szczerze mówiąc, próba mistrza Witusa. Na czym ona polegała? Podejdźmy do Witusa, wiem gdzie on jest. Jednak u niego też już powinniśmy wszystko zrobić. Jeszcze przeczytam, o co w tej próbie chodziło, a jeżeli to jest dosyć rozległy temat, to tą misję wykonamy jutro. Jednak zobaczcie, że tutaj nic nie mam. Tak przeczytajmy na szybkiego. Aby zaliczyć próbę u mistrza Witusa, nowicjusze muszą szukać zaufania i mądrości w walce. Mądrość w walce to książka. Mm. Właśnie, o co tutaj chodzi, co nie? I próby mistrzów to jest ogólna misja, czyli jeszcze nam została próba mistrza Witusa. Yy, ale tą próbę, moi drodzy, może zrobimy jutro.
Tell me about...
Ja tylko przyspieszę.
You have all...
Cyrus, Ignatius.
No, tutaj się nic nie dowiemy już.
Never mind.
Czyli musimy jeszcze zrobić tą próbę mistrza Witusa. O tej misji za bardzo nie wiem, o co chodzi, bo tutaj jest, jak sami widzicie, coś ukrytego te, w tych słowach. Rozwikłanie znaczenia mych słów to pierwsza część próby, no właśnie. Czyli to jest dosyć tajemnicze zadanie, ale tą misję, moi drodzy, wykonamy jutro, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję. Jeżeli film wam się spodobał, no to serdecznie zapraszam do lajkowania oraz komentowania. No i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!